Użyję metafory, uży,
Za sto złotych.
No.
użyję, użyję metafory, to nie jest mojego pomysłu metafora, to jest sto złotych, tak? To jest sto złotych i, i każdy by chciał mieć to sto złotych, za nic zwłaszcza, prawda?
Kieszonkowe.
Ale jeśli ja to pogniotę, czy nadal to jest sto złotych? Każdy chce mieć? Tak, chociaż to jest pogniecione. Ale nawet jeśli to rzucę na podłogę i podepczę, to jest nadal sto złotych. To jest dokładnie tak samo,
Powtórz mi to, powtórz tutaj, będziemy, będziemy gnieść teraz jeszcze raz to sto złotych.
jest pogniesione sto złotych i nadal każdy z was chce dostać te sto złotych, nic nie musząc za to zrobić, prawda? Rzucę, podepczę, popluję, to jest nadal sto złotych. Ma, to ma swoją wartość. To ma swoją wartość, wymierną wartość.
Nie, bo żadny sklep tego nie przyjmie.
E, przyjmie, dlatego że bez większego problemu teraz ja po prostu to ładnie wyprostuję. Jeszcze jak do tego dołożę, farba nie zostaje na palcach, nie jest fałszywa.
Wcale farba nie zostaje na palcach, ja mogę poświadczyć.
To jest dokładnie to samo z naszym, z naszą wartością nas jako ludzi. Możemy się bardzo ubrudzić, ale ciągle podstawowa wartość jest nienaruszona, bo jesteśmy osobami ludzkimi. I rozmawialiśmy na samym początku, tutaj padło kryterium czasu, prawda, że dwa lata zmarnowane i tak dalej. Zawsze najważniejszy w naszym życiu jest ten dzień, który jest dzisiaj, tak? Znaczy pobrudziłem się wczoraj, ale jest dzisiaj. Dzisiaj się mogę wyprostować. Jest mnóstwo historii, anegdot ilustrujących to, co mam w tej chwili na myśli i co, jak myślę, wielu z was się zgadza. E, jest taka...
No problem w tym właśnie, że najłatwiej jest zniechęcić się do samego siebie. O to mi chodziło, proszę Państwa, tak?
Tak.
Żeby w imię bycia dobrym dla siebie nie zniechęcić się do samego siebie. Tak? A jeśli się to zrozumie, to my się tutaj zgadzamy. To po prostu wtedy człowiek wie, jak się zmieniać i się zmieni, ale siebie nie skrzywdzi.
No tylko problem jest z czymś takim, bo pani Ewa mówiła o zachowaniach, tak? Tu się zachowałem nie tak, to zrobiłem w sposób, który jest karygodny, wstydzę się tego zachowania. Tylko myślę, że my częściej myślimy sobie, e, jestem jakiś, e, jestem niedobry, jestem słabym uczniem, jestem marnym mężem, tego nie umiem, e, źle wyglądam, jestem do niczego na końcu, być może w tym całym spektrum. I, I trudno jest nam myśleć w takich kategoriach psychologicznych, zachowałem się nie tak i to zachowanie było nie w porządku.
To, to jest, to jest, to, to, to jest dokładnie ta sama treść, kiedy powiem, ja jestem wielki, wspaniały i piękny. Czy mówię, że jestem brzydki, do niczego się nie nadaję, jestem głupi, czy mówię, że jestem piękny i wspaniały, to mówię ciągle to samo. Mówię ja.
Nadymam swoje własne ja. Ciągle jest ja, ja, ja.
No, ale jeżeli mówimy o tym, że jestem do niczego, to trudno mówić tu o nadymaniu tego ja.
I to jest, i to jest... Nie, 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 nie. To są znane anegdoty, to bardzo lubią księża opowiadać, prawda? Przychodzi penitent, <laughs> przychodzi penitent i mówi ja to, ja tamto, ja o wam to, a, a ksiądz mówi, ty przyszedłeś tu się chwalić czy spowiadać, prawda? Więc to, to, to jest tak, że to jest także dogadzanie swojemu ja. Są ludzie, którzy w oskarżaniu siebie, w pomniejszaniu siebie znajdują, mają szczególne upodobanie. I to też ma swoje bardzo wymierną korzyść z tego mają. Bo jeżeli ja jestem taki głupi, taki brzydki, taki do niczego, to ja nic nie muszę robić. Zobaczcie, zobaczcie, jakie to jest wspaniałe życie. Do niczego się nie nadaje. Prawda? Zostanę do pięćdziesięciu lat u mamusi, mamusia mi wszystko załatwi. Nie muszę brać odpowiedzialności za swoje wykształcenie, za swoją rodzinę, za swój dom i tak dalej. W ogóle nic nie muszę robić. I dokładnie to samo. To jest dyma, nadymanie swojego ja. Tu mówili, też na początku rozmowy mówiliśmy o postach. Bardzo ładnie święta Teresa z Lisieux mówiła, że nic jej tak dobrze nie robi jak post na temat swojego ja, wyposzczenie swojego ja. To mówi, to ma więcej korzyści niż postu dla ciała. Że warto czasami po prostu przestać o sobie myśleć. To też jest bycie dobrym dla siebie. Przestać się w ogóle sobą zajmować. Bardziej się zająć innymi ludźmi. Ptaszków posłuchać, braciszkiem się zaopiekować, staruszkę przeprowadzić przez ulicę. I to też jest robienie dobre, dobrze dla siebie. A nie tylko ja, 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 ja. Co to w ogóle jest?
O, odpuścić sobie?
Odpuścić sobie, tak.
Odpuścić sobie też to, co było wczoraj, tak? Już zapomnieć o tym, że ta stuwa jest pognieciona. Zginęła gdzieś ta stuwa przed chwilą, tu jeszcze leżała.
Kieszeni.
W tej rozmowie z doktor Dorotą Krzemionką, w rozmowie, którą możemy znaleźć w marcowym numerze Charakterów, w rozmowie z panią Ewą Wojdyło, tam się pojawia takie zdanie, czy ja mogę, czy ja muszę być dla siebie dobry? To jest, to jest jakiś nasz obowiązek wobec siebie? Trochę taka powinność, żeby o siebie zadbać?
To jest mądrość. Ja nie wiem, czy to jest powinność, ja nie wiem, czy to jest obowiązek, ale to jest mądrość. Można się, można to uargumentować, myśląc w taki sposób. Znowu tak sprowadzę to do raczej prostych wymiarów. Żyjemy, żeby wypełniać jakieś zadania, mamy cele, mamy wokół siebie ludzi, których kochamy, których pokochamy. A zatem trzeba myśleć też o tym, że będziemy chcieli coś dla tych ludzi zrobić kiedyś. Chcemy jacyś dla nich być. I bardzo mi się przydaje tutaj takie z mojego dawnego okresu, jak się uczyłam psychoterapii, któryś z moich mądrych nauczycieli zawsze mówił tak: pamiętaj, drugiemu człowiekowi nie możesz dać czegoś, czego sama nie masz.
I tutaj jest właściwie kwintesencja tego, o co pytasz. Czy to jest obowiązek, żeby być dobrym dla siebie, czy to jest jakaś konieczność? No tak, w jakimś sensie konieczność. I żeby, to, żeby ten, ten szyfr być dobrym dla siebie, co jest strasznym ogólnikiem. To jest straszny ogólnik. Ja się dziwię, że ktoś z Państwa nie wstał i nie zapytał, a o czym my właściwie mówimy. Chodzi o dbanie o siebie, o dbanie o swoje myśli, dbanie o swoje ciało, dbanie o swoje przyjemności, dbanie. Słowo dbać, zadbać rozumiemy bardzo dobrze. I być dobrym dla siebie to jest dbać o siebie. Często, często niestety, a właściwie myślę, każdy człowiek przechodzi przez takie fazy, pewnie nie jedną w życiu, może wiele razy, czasami pod wpływem różnych pokus, czasami pod wpływem, ktoś tu wspominał o nacisku rówieśniczym czy nacisku autorytetów, czasami odstępujemy od tej głębokiej mądrości i zapominamy o tym, że mamy o siebie zadbać. Ja proponuję Państwu takie kryterium. Ono powinno być dosyć łatwo wykonalne, mianowicie cokolwiek zamierzacie, cokolwiek Was porywa, w cokolwiek się angażujecie, to przynajmniej ułamek chwili trzeba pomyśleć, czy to za dziesięć lat będziecie mile wspominać. To jest jedno kryterium, a drugie, czy to, co właśnie w tym momencie strasznie was pociąga i korci i tak okropnie tego pragniecie, czy to poradzilibyście komuś, kogo bardzo kochacie.
No, czyli wracamy do bliźniego swego.
No, ja nie wiem, czy potrafiłbym takie proste sformułować, znaczy proste w sensie zwięzłe, zwięzłą radę. Ja Państwu proponuję tak, potraktujcie życie poważnie, ale będąc dobrzy dla siebie. Zobaczycie, bo to jest paradoks to, co powiedziałem, ale życie wam pod, pozwoli to odkryć, że poza tym paradoksem nie ma rozwiązania. Albo mówiąc jeszcze inaczej, tak jak mówi to japońskie haiku, chodzimy nad przepaścią wąchając róże. Jak to zrozumiemy, to róże wąchamy, będziemy wąchać, ale się nie pokaleczymy i nie spadniemy. No.
Ja już wszystko powiedziałem.
No to tym bardziej bardzo dziękujemy. Dziękuję. Naszymi gośćmi byli pani doktor Ewa Wojdyło, ojciec, ojciec Jacek Prusak i człowiek od zgniecionej stówy Bogdan Białek.
Spoko, spoko. To było wkalkulowane.